Liczba pacjentów, działalność poradni i finansowanie lecznic jednoimiennych, czyli aktualna sytuacja szpitala przy Gamowskiej. Oraz Towarzystwo Miłośników Ziemi Raciborskiej z nową wystawą i wnętrzami. Jest piątek, siedemnastego lipca, Zuzanna Schroeder. Dzień dobry, zapraszam na program. A zaczynamy od wiadomości covidowych. Dziś w całym kraju odnotowano trzysta pięćdziesiąt trzy nowe przypadki zakażeń, a łącznie zdiagnozowanych jest ich już niespełna trzydzieści dziewięć i pół tysiąca. Wyzdrowiało za to dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca osób, a od początku pandemii zmarło dokładnie tysiąc sześćset dwanaście chorych. Tym samym przechodzimy do aktualnej sytuacji w jednoimiennym zakaźnym szpitalu w Raciborzu. Sprawdzamy, ilu obecnie leży tam pacjentów i jak działają przywrócone tam poradnie specjalistyczne i zadajemy pytanie, kiedy możemy się spodziewać powrotu do jego pierwotnego trybu pracy. Wczoraj, czyli szesnastego lipca, minęły dokładnie cztery miesiące, odkąd szpital rejonowy w Raciborzu został przekształcony na zakaźny. Od tamtego czasu przed uprzednim transportem chorych do innych placówek medycznych hospitalizowani są tu wyłącznie pacjenci z koronawirusem. Miejsc jak dotąd nigdy nie zabrakło, ale liczba zarażonych sięgała nawet sto osiemdziesiąt. Obecnie sytuacja wygląda dużo lepiej.
Na dzisiaj mamy osiemdziesięciu sześciu pacjentów, także no, na dwieście trzydzieści cztery łóżka, które mamy przygotowane na potrzeby pacjentów covidowych. Ten stan taki ponad sto osób się dość długo utrzymywał, natomiast w tym momencie no, no, ustabilizowało się to na poziomie około tam między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt pacjentów.
Pozytywne zmiany dotyczą też działających tu poradni specjalistycznych, bo przypomnijmy, że wraz z przekształceniem szpitala na jednoimienny mieszkańcy całego powiatu przez niespełna trzy miesiące nie mieli do nich dostępu. Po wielu staraniach dyrekcji i starostwa zostały jednak przywrócone i od czerwca funkcjonuje ich tu większość.
Przebiega to sprawnie, jak Państwo widzicie, nie tworzą się kolejki, rejestrujemy na godziny. No, czasami bywa tak, że pacjentów zarejestrowanych jest więcej niż przychodzi później, także niektórzy też rezygnują i to porównując do tego okresu styczeń-luty, no to można powiedzieć, że jest to tak gdzieś około jedna czwarta pacjentów, którzy przychodzą.
Jak więc zapewnia dyrektor, dostęp do poradni nie jest już ograniczony, ale zapotrzebowanie spadło. Z czego to wynika? Trudno powiedzieć, być może strach przed zarażeniem jest zbyt wielki, choć wprowadzono wszystkie możliwe zasady reżimu sanitarnego.
Stosujemy wszelkie procedury dla pacjentów takie, że no ta wizyta na pewno jest bezpieczna, natomiast no, jak to w życiu bywa, no nigdy tej stuprocentowej gwarancji no nie mamy.
Stosujemy oczywiście procedury, są wypełnione ankiety i myślę, że tutaj jest też kwestia pewnych standardów, które stosują ludzie i jeżeli wszystko mówią nam tak, jak powinno być i, i wiedzą, czy mieli gdzieś tam kontakty i podają nam prawdę, no to powinno to być wszystko bezpieczne dla wszystkich.
Sporo kontrowersji budzi natomiast sposób finansowania szpitala, który na zakaźny został przekształcony nagłą decyzją wojewody. Zresztą podobne problemy mają pozostałe placówki jednoimienne w kraju, które także postawiono przed faktem dokonanym.
Tutaj pojawiają się różne informacje, inne płyną z ministerstwa czy z Międzynarodowego Funduszu Zdrowia z centrali. Tam pan prezes Waśko dość optymistycznie przedstawia sprawy finansowe szpitali jednoimiennych, twierdząc, że zasypała nas morze pieniędzy. Więc pan prezes, przedstawiając to na różnych wykresach i słupkach, wziął pod uwagę to, że wliczył nam do przychodów tych wszystkich szpitali covidowych wszystkie darowizny, które dostaliśmy, wszystkie dodatkowe środki i na wykresach wygląda to bardzo fajnie, bo rzeczywiście ta pomoc jednorazowa z różnych darczyńców była i my się jej nie wypieramy. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że były to środki, które są przeznaczone głównie na inwestycje i wliczanie ich do naszych przychodów, bo księgowo no tak powinno się to wliczać, no daje no nie ten obraz, który powinno dawać.
Zatem publicznie obiecane wcześniej wsparcie finansowe ze strony rządowej w formie ryczałtów P S Z ostatecznie za maj i czerwiec zostało wstrzymane. Protesty nie wskórały nic, więc szpital zamierza wnieść skargę do sądu administracyjnego.
Jeżeli zostaniemy pozbawieni tych ryczałtów P S Z-u, no to oczekujemy pewnej rekompensaty, dlatego że sytuacja nasza finansowa może teraz nie jest zła. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłe okresy, kiedy będziemy wychodzić z tej jednoimienności, musimy się liczyć z tym, że patrząc po poradniach czy po innych świadczeniach, że zanim dojdziemy do tej ilości pacjentów, którą mieliśmy, no to minie troszkę czasu, czyli te przychody nam drastycznie spadną. Nie z powodu naszej działalności, tylko no, sytuacji, jakiej nas postawiono.
Pozostaje też pytanie, które stawia sobie nie tylko dyrekcja szpitala, jego personel medyczny oraz władze organu prowadzącego, czyli powiatu raciborskiego, ale co najważniejsze pozbawieni opieki szpitalnej mieszkańcy. Kiedy wreszcie szpital zacznie pracować normalnie? Otóż ze względu na zapowiadaną drugą falę zakażeń, póki co wciąż trzeba się uzbroić w cierpliwość, choć światełko w ciemności już się pojawia.
Jest jakaś koncepcja w Ministerstwie Zdrowia, y, która ma być określona, jak y, będziemy wychodzić z tej jednoimienności. Pewnie będzie to w różny sposób się działo dla różnych jednostek, bo wiemy, że sytuacja w różnych regionach Polski jest różna. Natomiast no, ma powstać jakiś pomysł, w jaki sposób zabezpieczać te świadczenie na wypadek nawrotu pandemii.
No i jak mamy wychodzić z tej jednoimienności? No pewne koncepcje mamy, które ja już też wcześniej przedstawiałem, że no też musimy mieć świadomość tego, że jednak ktoś nas wyznaczył do tej roli również w tym celu, że na, no przynajmniej jeszcze w tym roku w razie czego jesteś, powinniśmy być gotowi, bo mamy szpital przystosowany. Natomiast też mamy pomysł, jak uruchamiać pewne działalności po to, żeby jednak mieszkańcy mogli korzystać z tych świadczeń w naszym szpitalu.
Tymczasem szpital wciąż przyjmuje tylko chorych na COVID dziewiętnaście, a poradnie specjalistyczne przyjmują chętnych wedle ściśle określonych instrukcji, czyli aby ustalić termin wizyty lekarskiej, należy dzwonić na poszczególne numery do poradni, dostępne na stronie internetowej lecznicy. Tam też opisana jest cała obowiązkowa procedura zachowań. Mówi, że maluje dla spokoju duszy, a najlepsza na to pora wybija dopiero po północy. Nauczycielka Liceum Sztuk Plastycznych oraz Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu zwykle chwali się pracami swoich podopiecznych. Teraz możemy zobaczyć, co inspiruje ją samą. Najnowsza wystawa Martyny Reiner otwiera pokowidowe wydarzenia w siedzibie Towarzystwa Miłośników Ziemi Raciborskiej, czyli tam, gdzie artystka swoją twórczością dzieliła się z widzami po raz pierwszy. To tutaj jej sztuka debiutowała. Teraz Martyna Reiner na ulicę Długą wraca z kolejną wystawą pod tajemniczym tytułem Zatrzymać.
Zatrzymujemy czas, zatrzymujemy chwilę, zatrzymujemy stare, opuszczone wnętrza, zatrzymujemy y, piękne krajobrazy gdzieś tam, które zostały w, po jakichś wyjazdach, wakacjach.
Artystkę, która na co dzień szkoli innych młodych plastyków, najczęściej inspirują właśnie zaniedbane i porzucone domy czy kamienice, które wyszukuje głównie na Śląsku.
To jest takie coś, co mnie kręci. <laughs> W związku z czym, jeżeli wyjeżdżamy ekipą i, i startujemy właśnie w takie miejsce, no to potem efekt jest właśnie taki, że można to przelać na płótno.
Na wystawę zwanej przez dzieci ze względu na swoją niebywałą wyobraźnię i kreatywność Pani Robótki zapraszamy do końca wakacji, choć ta z prawdziwego zdarzenia z większą ilością prac dopiero przed nami na Zamku Piastowskim.
Z wystawy, która miała powstać, to było dwadzieścia prac. No, mamy tylko kilka ze względu na gabaryty. To są wszystko prace głównie sto na siedemdziesiąt, w związku z czym nie było możliwości, żeby je tutaj wszystkie wsadzić. Natomiast no, jest tych obrazów sporo i tematyka jest różna od prac stricte art deco, secesja, postacie, wnętrza, ale myślę, że krajobraz i wnętrza to są takie tematy, które najczęściej gdzieś tam się przewijają przez moją twórczość.
Tymczasem zapraszamy do świeżo wyremontowanej siedziby Towarzystwa Miłośników Ziemi Raciborskiej, które w tym roku obchodzi swoje sześćdziesięciolecie.
Właściwie to przetrwaliśmy różne Załamania i polityczne i takie, ale zawsze mieliśmy w, swoich, w swoim rządzie, czy, czy w urzędzie miasta, czy w powiecie swoich członków Towarzystwa Miłośników, nawet w Sejmie. Dlatego przetrwaliśmy i myślę, że jeszcze będziemy długo, długo i będziemy służyć naszemu społeczeństwu i po prostu i młodzieży.
Świętowanie z pompą ze względu na COVID zostało przeniesione na przyszły rok, ale w październiku odbędzie się dedykowana jubileuszowi konferencja, której towarzyszyć ma także prezentacja specjalnie wydanej z tej okazji książki.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić. Nie da się jej wyprodukować. Dziadkowi ktoś podarował krew. Może sąsiad? Ten, z którym zawsze kłócił się o psa?
Ty też chwyć czerwoną nitkę, bo łączy nas krew, która ratuje życie.
Las. Środowisko bytowania roślin i zwierząt, fabryka tlenu, filtr powietrza, magazyn wody, ochrona gleb, miejsce wypoczynku, źródło drewna. Wystarczy chwila, aby to wszystko unicestwić. Rzucony bezmyślnie niedopałek, pozostawione niedogaszone ognisko, wypalanie traw, podpalenie to najczęstsze przyczyny pożarów lasów. Nie bądź samobójcą, nie niszcz świata, w którym żyjesz.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
I to na dziś wszystko. Dziękuję za uwagę, życzę udanego weekendu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.